No one expects the Spanish Inquisition. <laughs> Chciałoby się powiedzieć, drodzy Państwo, bo należy Wam się mały appendix albo mały dodatek do tego, co powiedziałem dzisiaj o programowaniu emocji społecznych. Czuj duch MiłoszLodowski. Mały dodateczek dzisiaj. Dziękuję, że jesteście. Dziękuję za wszystkie sympatyczne rzeczy, które od Was dostaję. E, bardzo mi to imponuje i też zachęca do dalszego prowadzenia projektu, a więc i także update'owania w sytuacjach nagłych, nadzwyczajnych i w okolicznościach specjalnych. A taka chyba nastąpiła, e, drodzy Państwo, i dziękuję też, że wspieracie na bieżąco ten projekt buycoffee kropka to slash MiłoszLodowski. Bardzo to miłe, <laughs> bardzo sympatyczne i na pewno nie ulegnie zatracie to, że akurat chcecie kupować lody z kawą. Właśnie. <laughs> No do czego zmierzam, drodzy Państwo? No zdarzyła się rzecz w sprawie programowania naszego długiego weekendu, która sprawiła, że weekend jakby przyspieszył i stał się no mniej długi, <laughs> przez to chyba krótszy. No bo drodzy Państwo, przed chwilą przestrzeń polskiego infonetu obiegły informacje, że oto kandydat Nawrocki, e, którego wizytę w Stanach Zjednoczonych zresztą komentowałem wczoraj, zdaje się, na gościnnych falach chicagowskiego radia Deon. E, Zresztą zachęcam wszystkich polonusów do tego, żebyście słuchali. Bywam tam co najmniej trzy razy w tygodniu wieczorną porą, więc jest to bardzo, bardzo sympatyczne i dojmujące doznanie. Tomasz Wybranowski mnie tam ściągnął i miło mi do Państwa mówić. No ale do rzeczy. Komentując to spotkanie, oczywiście komentowałem wizytę w Stanach Zjednoczonych zaplanowaną Karola Nawrockiego i to, że ma być na paradzie z okazji rocznicy, kolejnej rocznicy trzeciego maja. <laughs> Oczywiście spodziewałem się fajerwerków, nie będę ukrywał, ale drodzy Państwo, nie wiedziałem, że to będzie aż BiałyDom. Myślałem, że jakieś rzeczy związane z obronnością, być może coś związanego z energetyką jądrową, a tymczasem <laughs> okazuje się, że być może wszystko do kupy będzie, będzie sprowokowane i ta wizyta na pewno nie jest przypadkowa i to też, że jest możliwość umieszczenia no nie tylko filmów i zdjęć z Białego Domu, ze spotkania właśnie w Białym Domu, tylko <laughs> właśnie to, że Karol Nawrocki ma możliwość udostępnienia w kampanii tego typu zdjęć, no to jest rzecz, powiedziałbym, taka, która troszeczkę programuje ten nasz długi weekend w sposób, którego niekoniecznie oczekiwano i sprawi, że na pewno przy wielu polskich <clears throat> stołach w czasie, czy, czy <laughs> przy grillach zaczniemy się zastanawiać, czy aby na pewno to jest dobre wyprowadzenie Stanów Zjednoczonych i, jego i ich systemu bezpieczeństwa z Europy, a przede wszystkim z Polski, zwłaszcza że dzieją się tutaj rzeczy nadzwyczajne. No i też widzimy, że <clears throat> najprawdopodobniej kolejność dziobania, chociażby w dostępie do e, sprzętu wojennego, który ma być produkowany w Europie, najpewniej będzie taka, że to my będziemy pierwsi do płacenia, <laughs> ostatni do korzystania i czerpania pożytków z tych wszystkich rzeczy, które są szumnie ogłaszane w tej sferze bezpieczeństwa czy w sferze reaktywowanych przemysłów zbrojeniowych. No drodzy Państwo, no myślę, że to jest niezwykła sytuacja, bardzo interesująca. Zobaczymy, jak się będzie rozwijać. Mm, myślę, że nieprzypadkowo pojawiły się te zdjęcia, nieprzypadkowo pojawiła się ta informacja, nieprzypadkowo Polonia starała się zorganizować to spotkanie i myślę, że stanęła na wysokości zadania. I nieprzypadkowo też te newsy, te zdjęcia, te filmy obiegły Infonet. No bo też i samo pojawienie się w Białym Domu i myślę, że to spotkania, które tam mają być, też nie są przypadkowe i bardzo wiele mówią, że wszystko się odbywa praktycznie tuż po podpisaniu <laughs> specjalnych umów pomiędzy Stanami Zjednoczonymi i Ukrainą, drodzy Państwo. To też jest nie przypadek, bo ja myślę, że to jest koincydencja czasowa. W związku z tym przypominam Państwu pewną zagadkę, którą zadałem Wam z okazji live'a komentującego wydarzenia watykańskie i to wszystko, co się działo w okolicznościach pogrzebu Franciszka, papieża Franciszka. I to, że słynne już, myślę, ikoniczne, a nawet podręcznikowe, a na pewno historyczne zdjęcie, które lokalizuje w pięknych halach watykańskich spotkanie, które wyglądało na takie dobrze zaprogramowane pomiędzy Donaldem Trumpem, a więc samymi Stanami Zjednoczonymi, a, drodzy Państwo, no postacią prezydenta Ukrainy, też jest nieprzypadkowe, bo drodzy Państwo, tam na posadzce, jeśli ktoś z Was był uważny, i to było właśnie pytanie do grona moich live'owiczów na ich spostrzegawczość, był pewien papieski herb na pierwszym planie. Więc to miejsce też zostało wybrane, myślę, nieprzypadkowo. No bo, drodzy Państwo, to był herb najwspanialszego Polaka. Tak, Jana Pawła drugiego, naszego papieża. Dzieją się na naszych oczach rzeczy symboliczne i, drodzy Państwo, sprostajmy temu wyzwaniu. Ocalmy naszą ojczyznę. Trzymajcie się, hej, cześć, pa. A jeśli chcecie się podzielić tym newsem ze swoimi <laughs> znajomymi, to zachęcam, dyskutujmy. Mimo tego, że w zasadzie powinniście odpoczywać, to troszeczkę to ciemne niebo nad niektórymi rzeczami związanymi z naszą przyszłością zaczyna się przejaśniać. I myślę, że jak damy z siebie wszystko, to wszystko się poukłada. Czego sobie i Państwu życzę. I dziękuję jeszcze raz za rozwój mojego projektu buy coffee kropka to slash MiłoszLodowski. Rozwija się naprawdę sympatycznie. Państwo jesteście szczodrzy. I dziękuję Wam za to. Trzymajcie się, hej, cześć. Do zobaczyska.